Widzimy, że cały zespół Goczałkowic za linią piłki.
Można powiedzieć, że najtrudniejszy element.
Szybka organizacja w defensywie.
No, piłka ewaluowa, ale teraz świetnie.
I mamy rzut karny, tak jest, po zagraniu Pisarczuka przyjmował piłkę Wojciechowski.
O, proszę.
Jeden z obrońców dotknął piłkę ręką i sędzia na 1-0 dla Ślęzy, Pisarczuk i gol!
Świetne uderzenie.
16 minuta!
Czekał do samego końca bramkarz, ale nie wyczekał.
Pierwsza bramka dla Ślęzy Wrocław, strzelił ją z rzutu karnego Robert Pisarczuk!
Ale Robert Pisarczuk wszedł w dwa tempa, rzeczywiście tu lekko, lekko zmylił bramkarza Mazura Klaudiusza i myślę, że no tak z ostatnich tych minut to ta Ślęza miała tą lekką przewagę.
Tak jest i teraz
Zobaczymy, jak się dalej będzie układał scenariusz ustawionych. Ładnie teraz świetne podanie do Wojciechowskiego, ale
Wojciechowski przed polem karnym, Wojciechowski strzał, gol! Paweł Wojciechowski po raz drugi.
świetna akcja.
Doliczony czas pierwszej połowy i druga bramka dla Ślęzy Wrocław. Strzelił ją Paweł Wojciechowski!
Ale zrobił to w kapitalnym stylu. Dostał piłkę, przebiegł paręnaście metrów, ładnie zszedł na lewą nogę, takie plasowane uderzenie tutaj, wyciągnął się jak struna bramkarz Klaudiusz Mazur, ale nie było szansy. Zrobił nie dość, że to zrobił bardzo efektywnie, bo padła bramka, ale bardzo efektownie, bardzo ładnie. Paweł ma ładne prowadzenie piłki, widać, że tutaj funkcjonuje wszystko na odpowiednim, naprawdę wysokim poziomie.
A my tutaj mamy nawet oglądających z Sosnowca, więc nie tylko Dolny Śląsk nas ogląda. I gol!
O, proszę bardzo.
Trafienie dla LKS-u Goczałkowice-Zdrój.
No i właśnie, tutaj zachwalamy gospodarzy, ale naprawdę zawodnik, który wszedł chyba teraz, patrzę tutaj z numerem 20, obróć się kolego, pokaż nam plecy tutaj, to jest numer 20 chyba, ale przechodzimy na boisko i znowuż lewą stroną, teraz lewa strona będzie wrzutka, a w kierunku bramki.
Ale bardzo dobra wrzutka. I zostawiony bez opieki, jest okazja, jest gol!
Ojojo!
2-2. Jak się nie mylę, z numerem 11 Michał Rostkowski.
I patrzyłem na sędziego bocznego, ale świetne przeciągnięcie. To, co mówiliśmy przy tych wrzutach z prawej strony, naprawdę rozegrali to kapitalnie, bo z lewej strony na prawo i zawodnik, który zgrywał tą piłkę, tu został popełniony błąd w środkowej strefie. Bramkarz nie miał szans, ale środkowi obrońcy zdecydowanie przysnęli.
W 87 minucie wyrównującą bramkę dla LKS-u Goczałkowice strzelił Michał Rostkowski.
Ale chyba ten nasz Jasnowic miał nieco racji. Tak jest, teraz słyszymy potwierdzenie spikera strzelcem gola na 2-2 Michał Rostkowski. No.